Witam serdecznie, dziś pokażę szybki, prosty przepis na roladki schabowe z pieczarkami. Do ich przygotowania potrzebujemy pół kilograma schabu, pół kilograma pieczarek, trzy średnie cebule, ewentualnie cztery małe, dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego, jedną łyżkę ostrej musztardy, sól, pieprz, słodką paprykę, mąkę pszenną do obtoczenia oraz olej, ewentualnie smalec do smażenia. W pierwszej kolejności mięso pokroimy na plastry i rozbijemy tłuczkiem. Każdy płat mięsa oprószamy z obydwu stron solą i pieprzem. Mięso na razie odłożymy. Cebulę i pieczarki kroimy w kostkę. Na odrobinie oleju, ewentualnie smalcu, podsmażamy cebulę z pieczarkami. Doprawiamy pieprzem i solą i słodką papryką. Do podsmażonych pieczarek dołożymy dwie łyżeczki koncentratu, jedną łyżkę stołową musztardy. Wszystko wymieszamy i wyłączamy palnik. Na każdy płat mięsa wykładamy łyżkę farszu i ściśle zwijamy. Obtoczamy w mące i na razie odłożymy.
Na patelni rozgrzewamy tłuszcz i smażymy roladki na średniej mocy palnika na ciemnozłoty kolor. Usmażone polonezy odkładamy na ręcznik jednorazowy. I w taki oto sposób mamy szybkie i smaczne roladki. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.